Proszę pamiętać, że ból po jednej stronie kręgosłupa lędźwiowego promieniujący do nogi to nie zawsze musi być dyskopatia. Na naszym kanale dość szeroko już mówiliśmy o stawie krzyżowo-biodrowym. Ostatnio powstał filmik, jak zdiagnozować, czy jest to problem właśnie tego stawu. Oczywiście proszę pamiętać, że diagnostyka nie należy do Państwa, diagnostyka należy do specjalisty, jednakże dobrze wiedzieć, jakie są typowe objawy i w jaki sposób powinno diagnozować się to schorzenie. Pomimo tego, czy Państwo wyszło coś w tych testach, czy nie wyszło w tych testach, proszę nie opierać swojej diagnostyki o internet, tylko udać się do specjalisty i zanegować bądź potwierdzić Państwa odczucia i Państwa testy. Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, czyli niezmienny skład naszego kanału. Kłaniamy się bardzo nisko, witamy w kolejnym materiale, materiale ćwiczeniowym. Dzisiaj nie będziemy przedłużać naszego wstępu i robić pewnych wstawek, ponieważ już dużo mówiliśmy o stawie krzyżowo-biodrowym i dzisiaj stricte dla tych osób, które już mają stwierdzony, zdiagnozowany ten problem, zapraszamy do ćwiczeń. Jeszcze przed mięsem naszego materiału, w uszanowaniu Państwa czasu musimy powiedzieć, że nasz materiał został podzielony, podzielony na poszczególne rozdziały. Do danych rozdziałów mogą Państwo przeskakiwać, sugerując się wskazówką danej minuty, ewentualnie przesuwać pasek progresu na YouTube. Ostatnia rzecz, którą musimy powiedzieć przed ćwiczeniami, to jeszcze jeden ważny rozdział. Nasi stali bywalcy już go znają, więc mogą przeskoczyć do części głównej, ale dla tych wszystkich, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy, są to bardzo, bardzo istotne informacje. Numer jeden, proszę pamiętać, że wszystkie aktywności z naszego materiału, jak i z całego kanału mają być dla Państwa bezbolesne. Bezbolesne w trakcie wykonywania tych ćwiczeń, jak i po ćwiczeniach nie mają Państwo czuć nowych bóli, ewentualnie nie czuć bóli wzmożonych, tych, z którymi Państwo się zmagają. Numer dwa. Wszystkie aktywności robimy bez pośpiechu, bez zbędnego szarpania, bez zbędnej szybkości, dokładnie i spokojnie. Numer trzy. No nie znamy Państwa gibkości, nie znamy Państwa wydolności, nie znamy Państwa restrykcji w zakresie ruchu, więc proszę ten ruch dostosować indywidualnie pod względem zakresu. Ma być to komfortowy zakres ruchu i nie forsować go, aby nie powstały pewne bóle, dyskomforty. Numer cztery. No nie znamy też Państwa siły, więc czterdzieści sekund jest to pewna sugestia. I to, co chcemy przekazać, to to, żeby robić przerwy według potrzeby wtedy, kiedy Państwo już jej potrzebują. No i ostatnie, a najważniejsze. Nie szybkość, nie siła, a jakość wykonywania jest dla Państwa priorytetowa. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Dzisiaj mamy pięć ćwiczeń w sumie, każdego ćwiczenia dwie serie po czterdzieści sekund. Po każdym ćwiczeniu, jak i po każdej serii mamy dwadzieścia sekund przerwy. Do naszych ćwiczeń będziemy potrzebować kilku atrybutów dzisiaj. Pierwszym atrybutem ja będę wykorzystywał taki klocek do jogi. Państwo mogą wykorzystać piłkę, zwinięty koc, zwinięty ręcznik, poduszkę, po prostu będziemy ściskać coś pomiędzy nogami. Drugim atrybutem, którym ja będę wykorzystywał, będzie guma mini band. Ta guma będzie szła wokół kolan, więc Państwo mogą wykorzystać pasek od spodni, ręcznik, który Państwo prześcieradło, które Państwo zwiążą, bądź taką gumę, jeżeli Państwo w domu taką posiadają. Trzecim atrybutem będzie kijaszek. Ja wykorzystam taki do T R X-a Rip Trainera, ale Państwo mogą wykorzystać zwykły kijek od mopa bądź od szczotki. Tyle tytułem wstępu. Zapraszam do ćwiczeń, życzę owocnych ćwiczeń. No i kładziemy się na plecy. Czy widzisz mnie po raz drugi, trzeci, czwarty na YouTubie? A może należysz do ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które oglądają mój kanał, ale go nie subskrybują? Wszystkie znaki na niebie, cały kosmos mówi, że chyba warto, jeżeli wracasz na mój kanał. Nic cię to nie kosztuje, więc mocno do tego zapraszam. Pierwsze ćwiczenie właśnie będzie na plecach. Będzie to ćwiczenie z naszym kijkiem. Ten kijek trzeba dosyć specyficznie umieścić. Co to znaczy specyficznie? Dawać, dajemy go sobie pod jedno kolano, nad drugie kolano, zachowując kąty proste, jeżeli chodzi o kąt w stawie biodrowym, jak i kąt w stawie kolanowym. Pokażę jeszcze to przodem do Państwa, czyli mamy w taki sposób, mam nadzieję, że to widać. Jedną serię oczywiście będziemy robić w ustawieniu, gdzie ten kijek będzie pod jednym kolanem nad drugim. W drugiej serii niejako to zmienimy, żeby zrobić to obustronnie. Ok? Zakładam ten nasz kijaszek. Staramy się zachowywać te kąty proste. Druga noga tak samo. Kąty proste. Tak jest. Zaczniemy sobie dosłownie za kilka sekund, tylko się ustawimy. trzy, dwa, jeden i naszym zadaniem będzie spychać jedną nogą w kijek do siebie, drugą nogą od siebie, przytrzymać trzy sekundy i luz. Czyli ta noga pcha tam, lewa noga moja pcha w tą stronę, czyli idziemy na krzyż, staramy się, żeby kijek się nie ruszył. Trzymamy trzy sekundy i luz. I dalej spychamy, trzymamy trzy sekundy i luz. Dalej spychamy. Trzymamy trzy sekundy i luz. Bardzo istotnym jest to, żeby pamiętać, żeby ten kijek się nie skrzywiał. On nie ma gdzieś tam na iść. Nie mamy też się siłować. Zachowujemy wszystkie aspekty, o których mówiłem w przestrodze. Pchamy, trzymamy trzy sekundy i luz. Pierwsza seria za nami. Czyli staramy się, żeby nie za mocno, bo tutaj to jest taki najczęstszy błąd, że ludzie chcą o, bardzo mocno gdzieś tam pchać. Nie o to chodzi. Tylko delikatnie i żeby ten kijek był w miarę stabilny, żeby tą siłę ym, dać proporcjonalnie na jedną i na drugą nogę. Teraz zmieniamy pod lewe, nad prawe. Wszędzie te kąty proste staramy się zachowywać i zaczynamy. Czyli tu pchamy tu, tu pchamy tu, trzymamy trzy, dwa, jeden, luz. I znowu pchamy, trzy, dwa, jeden, luz. I znowu pchamy, trzy, dwa, jeden, luz. I znowu pchamy, trzy, dwa, jeden, luz. Tego, czego jeszcze Państwo nie widzą, to to, żeby te nogi nam się gdzieś tam nie koślawiły, żeby nie szpotawiły, żeby wszystko było w osi, czyli na staw biodrowy, staw kolanowy i stopa, żeby również była w osi. Spychamy, trzymamy, trzy, dwa, jeden, luz. I ostatni raz, trzy, dwa, jeden i luz. Ćwiczenie z kijkiem za nami.
Drugie, do drugiego ćwiczenia. Tak jak już mówiłem, będziemy potrzebować atrybutu. Tym atrybutem drugim będzie w moim przypadku klocek do jogi. Wkładam sobie go pomiędzy uda, tak żeby nie kolana, uda to bardzo istotne, nie tak, żeby zachować szerokość naszych stawów biodrowych. Ćwiczenie będzie polegać na tym, żeby ściskamy, trzymamy trzy, dwa, jeden i luz. Ściskamy, trzymamy trzy, dwa, jeden i luz. Proste ćwiczenie, staramy się też, żeby nie robić tego za mocno. I bardzo istotnym jest tutaj dobranie szerokości tego, co ściskamy. Nie mają nam się kolana schodzić do środka, czyli w taką koślawość, czyli żeby ten wałek, koc, piłka nie była zbyt mała, żebyśmy nie schodzili się do środka. Z drugiej strony sprzecznie, w dru- na drugim biegu, no nie chcemy, żeby to było za szerokie, żebyśmy robili to w jakiejś takiej szpotawości, czy w takim odwiedzeniu. Staramy się, żeby wszystko zachować w osi. Ściskamy trzy sekundy i luz. Poczekamy sobie, mamy kilka, kilkanaście jeszcze sekund przerwy i za chwilę zrobimy raz jeszcze ćwiczenie. Niby prozaiczne, ale proszę mi uwierzyć, że jeżeli będziemy robić to systematycznie, nasze mięśnie głębokie się również wzmocnią, zaaktywują i ustabilizują ten nasz staw. Ściskamy, trzymamy trzy, dwa, jeden, luz. Dalej. trzy, dwa, jeden, luz. Dalej trzy, dwa, jeden, luz. Dalej trzy, dwa, jeden, luz. Cały czas ściskamy. Staramy się oczywiście wypośrodkować tą naszą siłę, żeby tutaj wytrzymać w tym samym tempie, z tą samą siłą przez pełne czterdzieści sekund. Tak jest, ćwiczenie techniczne nie należy do trudnych, choć ludzie i tak popełniają tutaj błędy. Wystarczy drugie ćwiczenie za nami. Do trzeciego ćwiczenia tym razem wykorzystujemy gumę, czy ewentualnie ten pasek od spodni, ręcznik, prześcieradło, które miałoby iść wokół naszych stawów kolanowych, czyli ja sobie tak zrobię. Jeżeli mam być szczery, guma jest takim najgorszym tutaj wyborem. Powiem dlaczego, czyli teraz idziemy na zewnątrz. Też rozpieramy na zewnątrz. Dlaczego jest najgorszym wyborem? Bo jednak jest ona elastyczna. Nasze stawy kolanowe będą się troszkę rozjeżdżać na boki, a my byśmy chcieli, żeby to było w miarę stabilne. Czyli ten pasek od spodni, prześcieradło, byłoby to coś lepszego. Jeżeli oczywiście chcemy sobie, mamy gumę, to jeszcze możemy dodać na przykład opór rąk, no ale nie chcemy tutaj angażować gdzieś tam tych mięśni brzucha, tylko i być w jakimś takim, powiedzmy sobie, Zgarbionej pozycji, dlatego też wykorzystujemy tylko i wyłącznie pewien opór, czy to gumy, czy to ręcznika. Tu najważniejsze, staramy się robić na tyle ten ruch, jeżeli jest guma mały, żebyśmy nie szli w stronę właśnie tego takiego naszego odwiedzenia. No i wszystko znowu zachowujemy w osi. Jeżeli będzie pasek, to na tyle go musimy zacisnąć, żeby nasze stawy były wszystkie w osi, tak samo jak przy tamtym ćwiczeniu. Idziemy na zewnątrz, trzymamy trzy, dwa, jeden i luz. Na zewnątrz trzy, dwa, jeden i luz. Dalej trzy, dwa, jeden, luz. Dalej trzy, dwa, jeden, luz. Ćwiczenie znowu bardzo proste, no ale na początku będziemy się skupiać nad ćwiczeniami izometrycznymi, podstawowymi, takimi, które będą przynosić tutaj ulgę, ponieważ jak już Państwo mają to schorzenie zdiagnozowane, wiedzą, że te ćwiczenia takie typowo dyskopatyczno-kręgosłupowe tutaj nie działają, wręcz pogarszają tą sprawę. Wystarczy. Idziemy do ćwiczenia numer cztery, gumę zdejmuję. Zostały jeszcze dwa ćwiczonka. Ćwiczenie, które tak naprawdę jest ćwiczeniem dla osób wręcz takim diagnostycznym. Ludzie bardzo lubią to ćwiczenie, wręcz jeżeli boli, to przynosi to ulgę i to potwierdza, że jest problem ze stawem krzyżowo-biodrowym. Co robimy? Nasze kolano e, przyciągamy do klatki piersiowej i staramy się na wyprostowanych rękach, tak byśmy chcieli położyć nogę, czyli noga będzie chciała zrobić to, a rękoma nie damy, czyli robimy takie izometryczne trzymanie, trzymamy aż dziesięć sekund i luz. I znowu. Oczywiście zakładając tutaj, że prawa strona moja jest bolesna, tak? Czyli prawy staw krzyżowo-biodrowy. Trzymamy, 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 trzymamy i luz. I raz jeszcze podciągamy. Proste ręce. Staramy się posiłować troszkę, czyli noga chce się położyć, nogi nie dają i luz. Przerwa. Jedna ważna rzecz. Kąt zgięcia stawu biodrowego jest bardzo indywidualnie dobierany. Niektórzy czują ulgę przy kącie dziewięćdziesięciu stopni, niektórzy jak mają jeszcze bardziej zgięte i starają się to robić, to trzeba dobrać indywidualnie. Teraz pokażę z bardziej zgiętym stawem biodrowym, czyli zginam sobie aż dotąd, staram się kłaść, trzymam dziesięć sekund, trzymam, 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 luz. I dalej zginam sobie proste ręce, staram się kłaść rękoma, nie daję i się siłuję troszkę, niech ta noga popracuje i luz. I dalej, teraz mniejszy zakres ruchu, załóżmy, że gdzieś tu z kątem zgięcia. Trzymam, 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 luz. I ostatni raz, hop, trzymam, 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 trzymam i luz. Ostatnie ćwiczenie. Co ciekawe, najbardziej banalne ćwiczenie tak naprawdę. Wdrożymy sobie jeszcze drobne napięcie mięśni brzucha i mięśni pośladkowych, ale na zasadzie właśnie izometrycznej, czyli będziemy po prostu spinać te mięśnie w takiej pozycji, w jakiej jesteśmy. Czyli nogi zgięte w stawach kolanowych i biodrowych, spinamy mięśnie brzucha, trzymamy leciutko, jakbyśmy chcieli spiąć pośladki, jakby unieść tutaj, trzymamy trzy, dwa, jeden i luz. Znowu spinamy mięśnie brzucha. Staramy się spiąć pośladki, jakbyśmy chcieli zrobić wznos miednicy. Trzymamy trzy, dwa, jeden i luz. Najważniejszym tutaj jest to, żeby niejako zgrać te dwa ruchy, bo uczymy tutaj naszego ciała, aby wykorzystywało jedno i drugie. Często i gęsto bywa tak, że ludzie, którzy ćwiczą, mają taki switch zero albo jeden. Albo wykorzystują przód, albo wykorzystują tył. No i nie mają właśnie tego balansu rozwoju tych mięśni. Przerwa, pierwsza seria za nami, za chwilę zrobimy serię numer dwa. Ćwiczenia, jak Państwo widzą, są dosyć łatwe technicznie, to przynajmniej tak mi się wydaje. Najczęstszymi błędami jest po prostu zbyt yy, duży apetyt do nich, czyli zbyt mocne naciskanie, zbyt yy, aktywna praca, a my tu chcemy, żeby małą łyżeczką do dużego garnka zabrać troszkę napięć, czyli znowu napinamy, napinamy, trzymamy i luz. Ćwiczenia mają przynosić ulgę. Znowu wracamy się do tej przestrogi, o której mówiliśmy, trzymamy i luz. Czyli wszystko, co robimy w trakcie i po, ma przynieść ulgę, tu ewidentnie przy tym stawie krzyżowo-biodrowym. I odniosę się do tego, co mówiłem na samym początku. Są to ćwiczenia dla osób zdiagnozowanych. Czyli jeżeli tylko nam się wydaje, że mamy ten problem, no to niekoniecznie może mogą te ćwiczenia działać. Wystarczy dwadzieścia ostatnich sekund, postanowimy, damy sobie na oddech, czyli wdech nosem, wydech ustami. Raz jeszcze wdech nosem i wydech ustami. I tym samym doszliśmy do końca tych naszych ćwiczeń. Przynajmniej dla mnie było bardzo to szybko, bo dużo tych atrybutów, dużo opowiadania o najczęstszych błędach, więc mi poszło sprawnie. Mam nadzieję, że Państwu również. Proszę pamiętać o tym, raz jeszcze się powtórzę, ale to bardzo istotne, aby starać się nie za mocno ściskać, bądź rozpierać, bądź napinać własne mięśnie, ponieważ odniosę się do przestrogi. Po raz już ostatni, nie szybkość, nie siła, a jakość tych ćwiczeń wykonywania. Za dzisiaj bardzo dziękuję, życzę Owocnych ćwiczeń i do zobaczenia za tydzień. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim swoim patronom za docenienie mojej pracy, za docenienie mojego kanału. To dzięki Wam w naszych materiałach pojawiły się nowe animacje, nowe grafiki. Dzięki Wam ustabilizowaliśmy nasz obraz i dzięki Wam udoskonaliliśmy nasze audio. Bardzo Wam za to dziękuję. Jeżeli nie jesteś moim patronem, a chciałbyś, chciałabyś docenić moją pracę, docenić mój kanał, to zapraszam do swojego profilu na portalu Patronite, do którego zostawiam link w karcie u góry, jak i w opisie tego filmu. Z góry bardzo Wam dziękuję. Z naszej strony to wszystko. Mam nadzieję, że z Dariuszem wszystko było jasno przekazane, widoczne i udało się przećwiczyć te aktywności wraz ze mną. Mamy nadzieję, że one były bezbolesne i docelowo Państwu pomogą w Państwa bólach. Jak zawsze z naszej prawej strony, Państwa lewej zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału, jednocześnie zapraszając do Facebooka i do naszego Instagrama. Życzymy pięknej soboty, pięknego weekendu, dużo ćwiczeń, mało bólu, no i widzimy się za tydzień, prawdopodobnie w kolejnych ćwiczeniach. Pozdrawiamy.